W poniedziałek runęła iglica i dach katedry Notre Dame. Fundacja, która chciała odnowić tą katedrę, chciała zebrać w ciągu trzydziestu lat sto pięćdziesiąt milionów euro. Okazuje się teraz, że żeby tą katedrę przywrócić do pierwotnego stanu, potrzeba jest kilka miliardów euro i co najdziwniejsze, te pieniądze zostały zebrane w tydzień. Okazuje się jednak, że to nie wszystko, że pieniądze same nie wystarczą, bo pewnych zniszczeń już nie można cofnąć. Podobnie jest z dziećmi, które możemy jeszcze zabezpieczyć. Możemy zabezpieczyć ich uśmiechy. Zaraz zobaczycie relacje, jak to robimy. Jeszcze nie jest za późno. Dach i iglica naszej katedry jeszcze się nie walą. Zobaczcie relacje z pierwszej wizyty Fundacji Smile Together w domu dziecka Wiosna.
Bardzo popieram tą akcję i cieszę się, że fundacja zdecydowała, żeby przyjechać tutaj do naszych dzieci, ponieważ wychowankowie to są dzieci, które wcześniej no, nie zawsze miały takie nawyki higieniczne, jeśli chodzi o dbanie o swoje zęby.
Myślę, że bardzo pouczające.
Widać, że te starsze dzieci bardziej są zainteresowane, słuchają, zadają pytania, bo mniejsze wiadomo, jeszcze nie do końca rozumieją, co się dzieje wokół nich.
Na pewno zapamiętamy tą chwilę no, na całe życie.
Każdy człowiek na tej ziemi, czy jest malutki, czy jest duży, ma dobrą duszę, na ramieniu są tylko dobre rzeczy.
Bardzo się cieszymy, że dzieci mają te szczoteczki, że teraz będą to dobrze wykorzystywać. A my oczywiście sprawdzimy, <laughs> jak im to wychodzi. Także bardzo dziękujemy.
Dlaczego dziecku potrzebna jest szczotka elektryczna lub soniczna? Będę tych terminów używał zamiennie. Tak naprawdę nie ma znaczenia, jaka to jest szczotka. Chodzi o to, żeby była wspomagana akumulatorem czy baterią.
Pierwsza sprawa, do ósmego roku życia dziecko nie ma odruchu nadgarstkowego i samo nie wymyje. Druga sprawa, szczotka pilnuje, żeby dziecko myło te zęby dwie minuty. Jeszcze jest podział czasowy, co trzydzieści sekund zmienia ćwiartkę zębów, które myje. I trzecia sprawa, taka najbardziej prozaiczna, to jest coś, co można nazwać chęcią mycia zębów. Taka szczotka jest też pewnego rodzaju gadżetem dla dzieci. I ja też zauważam i w rozmowie z innymi, że ich dzieci chętnie myją zęby, od kiedy mają takie szczotki. Jak wygląda ta szczotka, możecie zobaczyć tutaj. Natomiast co jest kluczowe w tym wszystkim, żeby ta akcja nam się udała, nie mogę tego zrobić sam. Wiem o tym już od dawna. Jeżeli cokolwiek będę chciał robić sam, jeżeli będę chciał pokazać, że ja jestem taki silny, że dam radę, nie dam rady. Potrzebne jest wasze zaangażowanie i o to was bardzo proszę. Też kolejne, kolejna sprawa, czy jesteśmy w stanie pomóc wszystkim od razu? Oczywiście, że nie. Natomiast jeżeli jest taka sytuacja, że lubisz pomagać i że pomagasz tylko raz w miesiącu, to proszę pomyśl o uśmiechu dziecka. Jeżeli pomagasz w inny sposób, to świetnie. Bardziej ten apel mój kieruję do tych osób, które mają opór przed tym, żeby pomóc, bo czasami wybór powoduje paraliż. Jest tyle organizacji, jest tylu potrzebujących. Oczywiście, że tak. Jeżeli nie, nie będziesz chciał pomóc nam, a innej organizacji, to też świetnie. Tylko proszę Cię, dokonaj wyboru. Jeżeli już dokonasz tego wyboru i chcesz wspomóc naszą akcję, to tutaj kliknij na subskrypcję. Im będzie nas więcej, tym będziemy mieli większą siłę przekonywania. A jeżeli uznasz, że miesięczny datek, nawet niewielki, jesteś w stanie ze swojego budżetu domowego wykroić, to bardzo proszę, w tym miejscu kliknij i wesprzyj naszą akcję na platformie Patronite. W imieniu wszystkich dzieci bardzo Ci dziękuję, więc jeżeli lubicie pomagać, pomagacie tylko raz w miesiącu. Bardzo proszę, pomyślcie przy następnej okazji o uśmiechu dziecka. Dziękuję.